Szósta edycja konkursu Czas na Rybę. Po raz kolejny spotykamy się na zamku w Niemodlinie, gdzie zarówno uczniowie szkół gastronomicznych, jak i profesjonaliści walczą o zwycięstwo na najlepszą potrawę z karpia.
Jury widać trochę jest zestresowane, ponieważ może być ostra jazda. Natomiast uczniowie zdecydowanie spokojniejsi.
Super, super. Wszystko fajnie.
Siedziałyśmy na podłodze i tak zrobimy karpia w kakao, to będzie dobry pomysł. No i tak się wzięło.
Dużo motywacji, dużo fajnych dań. Czekamy na rezultaty i powodzenia.
Jedziemy!
Bardzo ciekawe połączenie smaków.
Połączenie tego karpia ze słodkim, z kwaśnym.
Przede wszystkim chciałabym podziękować, że mogłyśmy wziąć po raz drugi udział w tak niesamowitym konkursie. Byłyśmy naprawdę zachwycone tym, jak to wszystko tutaj wygląda, jak świetni i pomocni są tutaj ludzie, serdeczni, jak wszystko jest świetnie zorganizowane i naprawdę ten konkurs zapamiętamy chyba do końca naszego życia.
Niech wygra najlepszy i liczymy na dobrą rywalizację.
Przede wszystkim smak. I tym wygramy.
Cieszymy się, że możemy tutaj być. To już jest dla nas wyróżnienie. Liczymy na, na równą rywalizację i że będzie super.
Organizacyjnie co roku mamy po prostu zaskakujące dodatkowe elementy, tak jak chociażby w tym roku profesjonalna obsługa kelnerska wykonująca serwis w czasie konkursu.
Sama organizacja, doposażenie stanowisk od strony technicznej.
Kochani, to jest jedyny konkurs w Polsce, który jednoczy wszystkie stowarzyszenia e, kucharskie w Polsce. Ich cztery ogólnopolskie i wszystkie cztery e, tutaj są.
A to jest taka furtka do tego, żeby wystartować w K P P. To jest takie moje marzenie. Przez dwadzieścia lat o tym myślałem gdzieś, no i tak dlatego się podjąłem tego konkursu. No, ważne, żeby próbować spełniać te swoje marzenia.
Nawet jeżeli nie wygrasz, to jest to niesamowite doświadczenie. Można podpatrzyć mnóstwo różnych innych kolegów, technik, sposobów, sosów.
Nie było obciachu, były dania bardzo dobre, smaczne. Były też dania z błędami, ale to na konkursie zawsze się dzieje.
Dzisiaj mamy galę. Wygląda to naprawdę petardystycznie.
Gratuluję organizacji konkursu jeszcze raz. Naprawdę konkurs jest przygotowany perfekcyjnie. Gratuluję zespołom przede wszystkim determinacji. E, dzisiaj wszyscy są wygrani, choć musiał wygrać jeden. Gratuluję sędziom, którzy razem ze mną uczciwie sędziowali ten konkurs. Wynik naprawdę jest sprawiedliwy.
To dzisiejsi zwycięzcy.
Podsumowaniem była gala, która również zapoczątkowała trzeci dzień naszego spotkania,
Jedenastą edycję Święta Karpia Opolskiego Asia bliżej. Uważamy za... Otwartą! Może być? Może być.
a mianowicie forum kulinarne, gdzie poza wykładami specjalistów na temat ryb, przetwórstwa, były również pokazy kulinarne, w których po raz kolejny spróbowaliśmy pysznych potraw z karpia.
Drodzy Państwo, to co się dzieje tutaj na Zamku w Niemodlinie, to jest unikat na skalę województwa. Turystyka sensualna, czyli łączenie produktu lokalnego, jakim jest karp, niemodliński karp, wspaniały, smaczny. Możecie zobaczyć te wszystkie wariacje kulinarne właśnie w sali ogrodowej. Natomiast łączenie z dziedzictwem historycznym i kulturowym. I zapraszamy Państwa na zwiedzanie zamku, na poznanie tej historii. To wszystko właśnie tutaj u nas przez ten weekend.
No i tradycyjnie zapraszam do jedzenia karpia nie tylko od święta i też na kolejną odsłonę Wojewódzkiego Święta Karpia w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, dwa tysiące dwudziestym szóstym.
Każdy zasubskrybuje kanał! Każdy zasubskrybuje kanał. Na YouTube! I co?